Witam Państwa, teraz pokażę tamborek magnetyczny, który możemy wykorzystać do rękawów. Otworzymy sobie go. Zawsze macie tutaj producenta Sefterk, Maggie Frame. W opakowaniu macie instrukcję, jak używać tamborek. Macie też spis innych wielkości, więc możecie sobie popatrzeć, jak stosować tutaj w Hop Talencie. Macie pokazane też, jak zakładać włókniny. Tutaj też wykorzystanie właśnie takich podłużnych, jak instrukcja przykręcenia. A to jest bardzo proste. Zaraz pokażę. Tutaj mamy, to jest wersja do maszyny P R Brother, więc mamy specy-, specjalnie takie dłuższe blaszki. Chodzi o to, żeby uzyskać szerokość tego tamborka, tak żeby maszyna odczytała. Tu sobie otworzymy. W zestawie tutaj jest, są śrubeczki wraz z imbusem do przykręcenia. Tu sobie je przyłożymy. I teraz należy je przykręcić w ten sposób. Tutaj mamy tak, pierwszą. Wyciągamy sobie. Mamy śrubki. Tutaj jest imbus do przykręcenia. Wkładamy śrubeczkę. Zobaczcie, że tutaj na śrubie jest specjalnie taki niebieski klej do gwintów, żeby nam te śruby się nie wykręcały. I teraz pierw należy delikatnie zachwycić. I teraz jak już mamy wszystkie, wszystkie zachwycone, to dokręcamy.
Mamy pierwszą stronę, teraz drugą. Będziemy dokręcać. Zawsze u góry ten skos potrzebujemy, żebyście nie zakładali odwrotnie, bo wtedy tutaj nie ma tego podskosu. Tylko w ten sposób jest widać też ten skosik, żeby nam się łatwo wsuwało w tamborek. Ja robię zawsze tak, że jak po prawej stronie, to otwór mam do siebie. Wtedy będzie nam tutaj ładnie pasować w uchwyt. To jest tamborek, który możemy dwustronnie zakładać, nie trzeba celować. Prawda, że jest to tak rozwiązane. Mamy gotowe. I cztery macie zapasowe zawsze. Jakby któraś uciekła, zgubiła się, to, to sobie warto schować. I tak on wygląda już skręcony. Zaraz pokażę, jak go użytkować. I teraz tak, zakładamy ten nasz przyrząd do zakładania rękawów czy nogawek. Ja, ja będę chciał tutaj uzyskać jak najniżej ten haft po boku rękawa, więc y, zaczynam od tego elementu, zakładam go tutaj jak najniżej, wpinam i teraz biorę tę dolną część, czyli ten element musi tutaj nam trafić pod tą podkładkę. I teraz jeżeli potrzebujecie tutaj sobie regulację zrobić, to zobaczcie, że tu możemy poluzować i tym możemy sobie dowolnie regulować. Chodzi o to, żeby tutaj jak najprecyzyjniej dopasować do tego tamborka otwory. Czyli luzuję sobie, patrzę tak, żeby mi się ładnie tutaj wypinało i wpinało i dokręcam.
Troszeczkę za ciasno. O. Jest, jest ok. Teraz otwieramy te, te takie zapadki. Zapinamy. No i teraz będziemy nasuwać już naszą bluzę. No i mamy naszą bluzę. Tutaj przez dół włożymy nasz rękaw. Ten dolny szewek damy od spodu. Zrobimy tak. Jeżeli byśmy chcieli tutaj u góry, to jest wtedy to miejsce byśmy musieli wpinać. Natomiast my chcemy uzyskać jak najniżej, czyli dosuwamy na maksimum, co się tutaj da, czyli od tego do tego miejsca możemy robić, czyli mamy ten kawałek na mankiet, tutaj jest ta odległość i od tego momentu dotąd możemy już haftować. Można by było, w zależności jaka bluza, jeszcze niżej spróbować, ale generalnie mamy to miejsce. No i pozostaje nam tylko wpiąć, tutaj odczepić i całość wysunąć. Tutaj troszeczkę ciaśniej, bo jest mało miejsca. I tak mamy zaczepione. Idziemy do maszyny. Jesteśmy przy maszynie i teraz dwie zasady. Musimy włożyć przez yy, szyję, z tego względu, że tutaj nie ma tego wystającego elementu, który jest z tej strony. Jak widzicie, jak w ten sposób nie jesteście w stanie wpiąć. Ja to potem pokażę jeszcze bez y, założonego materiału. Czyli y, na czym to polega różnica? Czyli tutaj otwieramy sobie tutaj szyjkę, zakładamy na hafciarkę i wpinamy. Tu musimy ułożyć z tyłu wszystko, żeby nam lekko weszło. Sprawdzamy, czy tutaj się nam wszystko ładnie pasuje. No i musimy sprawdzić test pracy. Tu mamy taki wzór właśnie długi. Widzicie, że teraz Może pracować i, i możemy haftować. Ja pokażę jeszcze coś takiego, na czym to polegało to, czemu nie możemy odwrotnie zrobić. W sumie by było nam wygodniej dać, zakładać w ten sposób na rękawie, ale jest to w ten sposób zrobione, że ten element się blokuje. Ja zaraz pokażę inaczej ujęcie. Zobaczcie, kiedy wkładamy tą płaską stroną tutaj, to tamborek nam się elegancko wpina, tak? Tu mu nic nie przeszkadza. Natomiast jeżeli to odwrócimy, to jest za dużo tutaj miejsca i nam się nie jest w stanie tu wpiąć do końca. Też widać, że wtedy ten element blo- blokuje, tak? On musi być założony tu do przodu, czyli, czyli w ten sposób, tak, że ten element jest frontem do nas.